Hej, cześć i czołem. Witam was w kolejnym odcinku z Scars Above. Z nami jest Tamara. Witaj, Tamara. Co nam masz powiedzenia?
Go do your thing. Get us out of this place.
Dobrze, też tak myślę. Masz coś jeszcze?
I'll just wait here.
Dobrze, to zaczekaj tutaj. A ja wezmę amunicję, pozbieram, dobra? Bo potrzebuję w cholerę amunicji. Mogę do ciebie strzelić? Ciekawe, co by się wydarzyło, jakbym do ciebie strzelił. Weźmy sobie amunicję. Chociaż chyba już wziąłem całą, co mogłem. Czy sobie przeskanujmy to coś, jak będę w stanie. No. Jak mi przeskanować to coś?
Log in.
Walczyłem na śmierć i życie.
The creature secretes a hallucinogenic neural substance directly into the air around it. This explains why I was seeing things.
Okej, to jest nasz jakiś chyba gadżet teleportacyjny. Tak, ostatni gadżet. Okej. A, czyli to tak działa. Ej, ty, to jest fajny też gadżet. Tylko pytanie, na ile faktycznie czasu można się... Czas trwania 7 sekund. To całkiem sporo, więc można zmienić pozycję dość szybko i dość daleką pozycję. No i co? Co my tu mamy? To mamy kostki zebrane, zebrane. Battle...
Now we know why the monolith network is down. The organic bile that originated from the creature blocked one of them. Clearing it up should allow me to reactivate the network.
I'm on it.
Dobra. I co? Otwieramy. Pokaż nasza zjawo.
There. I have restored this monolith, which in turn reactivated the entire network. You can now use it to transport us all back to your vessel.
To co? Idę po naszą laskę, nie?
Okay, let's try this.
A nie. A nie miałem pójść po naszą laskę najpierw?
He's doing better. The cellular reversal is ongoing, but the nanomachines will remain in his blood. They are one alien signal away from switching back into mutation mode. So, let me get this straight. You somehow regenerate after dying, and you've been seeing and hearing this alien being who used to be one of the people that created this place?
From what I've gathered, all of this is some kind of an experiment. A planet-wide lab. It manipulates genes of living things, creates permutations, in hopes of finding something called the Code of Life. Basically, some sort of secret message hidden in genes, connecting all living things in the universe.
That's... <laughs> I believe woe is the proper term.
Whoa, indeed. But the experiment was hijacked by this entity they call the Custodian.
The creepy voice we heard in the alien installation?
Yes. Damn, this thing started experimenting on the alien scientists themselves. Some of the monsters we encountered, they used to be people.
That is horrible.
It still wasn't enough to unlock the code, so the Custodian, he reached out across space to find new specimens.
Us.
Us.
As. <laughs> O.
He won't stop until there's nothing left of us to experiment on, won't he?
You are correct. The nanomachines in your friend can be easily used again to restart the mutation process. The Custodian will eventually infect all of you. He has many more injector constructs at his disposal.
And after he's done with us, he'll go back to Earth for more humans.
It is likely. You're just his initial batch, a trial run. Now that he's confirmed you're compatible, after he's done with you, he will likely seek out more of your kind.
We must end him.
Agreed. With the Monolith network operational, we can get to my research facility. I need to show you something.
All right, I'm heading to the monolith.
Ej, ja chciałem wejść na statek. Oszukaństwo. Dobra, lecimy. Ej, a ten monolit tu był zawsze?
I am inputting the access coordinates that lead to my facility.
No dobra. Lecimy. Teleportacja! Through!
My facility is nearby.
Gdzie ja kurwa jestem? <laughs> Co to jest za miejsce znowu jakieś na pustkowiach? Mam nadzieję, że skoro tu jest twoja placówka, to znaczy, że tu nie ma przeciwników, co? Jesteś taka miła, nie? I nie ma tu przeciwników. Prawda? A jak nic, tu będzie przeciwnik. Albo i nie? Uuu. Fancy gate. Open the door. Siema. O, punkcik. Czyli co? Zostały nam level trzeci, czyli mamy tak. Kate może przetrwać jeden śmiertelny cios. To jest w sumie spoko. To sobie wezmę. Tu mamy... Tryb Volta. Strzała ładunkami elektrycznymi. Czyli co? To jest druga broń elektryczna, tak? Jak miałem? O. To jest druga i ostatnia broń. Jak działa? A, czyli tak samo jak tamta, tylko że bez ładowania. Ciekawe. Z jakiejś przyczyny musieliśmy ją dostać teraz. To trochę mnie martwi.
So, this is where you worked?
Genetic data processing. Here, my team and I analyzed the results from the experiment. We tried to assemble the pieces of the code and unlock its secret. This is what I wanted to show you.
Uuu, jakaś świecąca kulka. Mogę tu pójść? Nie? Chyba nigdzie nie mogę pójść, dopóki nie zobaczę mnie. Co masz mi do zaoferowania? Pokaż.
What is this?
This is the matrix from which the custodian was born.
He is a machine. And you created him.
We weren't making any progress with the code. We were limited by our own capabilities. The data patterns required simultaneous analysis in a near limitless number of dimensions. And the mutations needed to be synchronized accordingly.
So you made a machine to run the experiment and put it in control?
But the custodian is more than a machine. He is an artificial intelligence made out of the connectomes of our own minds.
In other words, you gave him all the brains and no heart.
Heart? He doesn't need a heart. He runs on meta-quantum energy.
I meant you didn't give him empathy.
No.
So, how do we destroy him?
With this, this place can recompile his matrix into a seed that contains opposite subroutines. Planted in his neural core, it would grow and nullify his systems. It would effectively erase his mind. I am activating the recompile sequence. It will take some time, but once it's done, we should have the seed that can destroy the Custodian.
And how do we get to his neural core?
I will explain everything along the way, but we must hurry. Please return to the monolith. When we built the Custodian, we started with the most powerful system we had available, which was the core of our vessel. We essentially built him around our vessel's systems.
<sighs> The Metahedron.
The Custodian has raised a meta-network barrier, preventing monolith access to the vessel. Now, he receives data through several upload nodes on the planet. I think I can break through the barrier's encryption by sending my signal through these nodes. The monolith will get us close to the nodes.
Zastanawiam się...
Where are you?
O!
What the hell were you thinking, sneaking off like that?
I have to stop the Custodian. If I don't, we're not getting through this.
We have to stop him. We're a team.
We are a team, but if you die, you will be gone permanently. I'm not losing you. Or Mike.
We don't know anything about this technology, Kate. How many times it can bring you back, or the effects of the reconstruction on your body and mind.
That's a risk I have to take. How is Mike?
The cellular reconstruction is complete, but he's still unconscious. I hope he wakes soon. Kate, just try not to die. Not Mike, at least.
<laughs> I'll do my best.
Zastanawiam się, czy minąłem ten fragment z umieraniem, czy po prostu chodzi o to, że jak zginiemy, to jest kliknij restart i zaczynamy od punktu wcześniejszego, ewentualnie te zapisy na monolitach tak traktowane są jako takie wskrzeszenia. Nie wiem. Znaczy nie o monolitach, tylko o obeliskach, nie? Dobra.
I will input the coordinates in the monolith. There are 3 upload nodes you need to get me close to. You can choose them in any order you prefer.
Dobra, czyli mamy trzy miejscówki, do których musimy się teleportować, tak? Bagna, jezioro lub trawiaste równiny. Do których bym się chciał wybrać pierwsze? Ciężko powiedzieć w sumie.
Mamy 12 minut nagrania obecnie. Po wycince pewnie będzie 10. Więc skoczmy sobie na bagna. Spróbujmy je przejść i najwyżej w następnym odcinku zrobimy dwa na raz. Tak myślę, będzie najoptymalniej. Zobaczymy, jak wyjdzie z czasem.
I am sending you the location of the nearby upload node.
O, jesteśmy tutaj, ale wiecie co, skoro jesteśmy tutaj, ja chcę iść zobaczyć tam. Nie obchodzą mnie twoje te, co ty. Już zapomniałem o istnieniu takich stworów jak wy. Pyk, pyk. Dobra. Czekajcie, to było tędy? Było tędy. Bo pamiętacie może, a może nie pamiętacie, tutaj będzie znowu ta bestia? Nie, ona jest martwa. A nie, to przynajmniej ten duży jest martwy. O, ale jak jest ten duży martwy, to już się nie rozpił ten pomniejszy. Oto. Tu chciałem się wybrać.
Field Outpost Tetra is inside.
Czyżby to był inny posterunek, do którego powinienem się wybrać? O, aktywuj wszystkie filary. Czy ja tu miałem pójść, czy... Zastanawiam się, czy nie poszedłem po prostu jakoś naokoło teraz, szczerze. <laughs> O. Ale zobaczmy, gdzie to nas doprowadzi ta ścieżka. Uj. To żem zeskoczył. Podoba mi się ta woda, więc sobie zrobię lód.
Tetra was one of the first facilities overrun by the creatures. Good people died. One of them should have the access rod. You will have to look for it on their bodies.
Czy chyba faktycznie poszedłem jakoś tak nie po kolei. A to jest normalne dla mnie. Co to jest? Gdzie to jest?
Okej. Halo? Potworze? Wszystko w porządku? O. Dobra. Bo tak trochę coś się, nie wiem, teleportowało wszędzie, tak dziwnie. Dobra. Dobra, hops. Zapomniałem o tym. O, jeszcze ten jest tu. Au. Bang. Dobra. Wiem, że istnieje coś takiego jak wieżyczka obronna. Tu są kostki, tam są kostki, wszędzie są kostki. A mi brakuje jeszcze trochę do levela. O, pewnie przy tych zwłokach będzie, co? Te zwłoki tak wyglądają, jakby to one miały to posiadać. Jednak nie. Czyli pewnie to będą jakieś zwłoki, które były na samym początku, które minęliśmy. Tutaj w ogóle wygląda jak jakaś zagadka. Aczkolwiek nie powinno to już być zagadek, bo dostałem osiągnięcie, tak a propos rozwiąż wszystkie zagadki, więc nie sądzę. To trochę jest smutne, bo myślałem, że będzie jednak ciut więcej tych zagadek. Były to te zwłoki? What is this? Ale wait, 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 tak się nie robi. Przepraszam bardzo. Okej.
Oh, that was intense.
Kill.
I should check the body again.
Uff. To było nieprzyjemne spotkanie, nie powiem, że nie. Czym ty byłeś w ogóle?
Log entry. The hard crust on the creature's body serves to hide soft flesh. Fungal growth seems to be filled with an adhesive secretion.
Pręd dostępu.
There it is. You can use this to access the upload node site.
Jej. Wiedziałem, że muszę z jakimś bydlakiem zawalczyć, żeby go dostać.
I should look for a way out of this place.
Ale ty brzydki. Ale damage'owo jakoś tak pojebany. Ale może to dlatego, że mu w ten grzyb zaczął naparzać i on mnie po prostu wtedy tym zaczął naparzać. Odwecie. Ale sporo damage'a mi zadał. Zasadniczo chyba najsilniejszy przeciwnik taki zwyczajny, który do tej pory spotkany został przeze mnie. To?
Not the right code.
These access rods need to be calibrated for each area. Look around. There must be a code for it nearby.
Że chodzi ci o to? Co ja mam z tym zrobić? Czekaj. Co ja mam ci tu zrobić? No to wygląda jak taki ten sprzęt do zagadki, w sensie do kalibracji, ale... Wejdźmy tu jeszcze raz do góry. Czy ja stąd mogę? A, mogę stąd. To mamy w ekwipunku. To mamy w ekwipunku. Okej. Czy musimy sobie dopasować? Czyli mamy tak, mamy najpierw takie haki i złamaniec, potem mamy dwa haki i trzy haki, a potem mamy łamaniec i... Oj, nie tak. Dobra, spróbujmy zatem. Gdzie to jest? Tu to jest. Czyli najpierw mamy... Nie tak. Było tak. Łamaniec i haki. Dobra. Tutaj były dwa haki. Dwa haki i trzy haki. A tu był tak? Trzy haki łamaniec, dwa haki, trzy haki, łamaniec, dwa haki, łamaniec, dwa haki, dwa haki, trzy haki, trzy haki, łamaniec. Dobra. Super. Uj. Open the door. Teraz mogę się dostać. Dziękuję.
Got it.
Też czy was nie mogę zabić tak po prostu? Mogę. Au. No dobra. Trochę się zmęczyliśmy jedynie przy tym. Idę znowu gdzieś. Nie wiem gdzie, bo zjawa prowadzi mnie. Gdzie jestem? A, tu jesteśmy. Tu był ten taki magiczny cusiek do otwierania tej. A, jesteśmy tutaj z powrotem. Czyli... Okej. O, tutaj mamy kolejne wejście w takim razie. To sobie zapiszemy. I zakończymy w tym miejscu odcinek. Także... Gdzie jestem? Tu jestem. No. Że jutro otwieramy tą wrota. Tutaj już mamy kod, czyli 3 haki, 2 haki. Ty, to jest chyba nawet ten sam kod, który mamy, nie? Dobrze mówię? 3 haki, hak, 2 haki, 3 haki. Tak, dokładnie. Tak więc nie będziemy problemu z otwarciem tego. A więc to zobaczycie już wkrótce. A ja wam dziękuję za oglądanie. Żegnam was. Miłego wieczoru wam życzę. No i do usłyszenia już jutro. Tak więc na razie i hejka. Bye bye.